Szanowni Państwo, jeśli mogę prosić o chwilę uwagi. Ogłoszenie organizacyjne. Jest nas tak dużo tutaj przed nami, a nikogo z tyłu, więc zapraszam może tutaj. Jak staniecie sobie z tyłu, to będziecie na słońcu.
Zapraszamy wszystkich.
No.
I zagłosuje, że nie może zagłosować. No, nie może, nie
Zawsze chciałem poznać.
O, dziękujemy bardzo. To ten jest, tak?
I to nawet tak całkiem sprawia, że...
Dobra, pogadamy zaraz. Te dzieci, panie, dawaj te dzieci. To my
O, super, chodźcie tu dziewczyny. Chodźcie dziewczyny. Piąteczka.
Chodź, chodź tu.
Chodźcie tutaj do nas, piąteczka. Trzy siostry.
Masz ulotkę. Masz ulotkę.
Trzy siostry.
Proszę, daj drugiej siostrze ulotkę.
Nie, nie ma co nagrywać. O, z takimi... Z takimi dziewczynami. Dobrze, dobrze.
Odwrotnie. O, o.
O, ale jesteście super.
Nie tak blisko.
Zobacz, jakie masz młode panki, prezydencie. Och, ho, ho. Tak nie. Nie, można się ruszać, można się ruszać, uśmiechać.
O. Możecie się poruszać, możecie oddychać.
Mówię, że zbieramy się, jedziemy na rynek. Jeszcze nie widać, że jest dużo ludzi. Stali na jakichś schodach to by było super.
Trzeba by było to jakoś rozciągnąć.
No ale nie ma to jak chyba rozciągnąć. Chyba, żeby oni szli stamtąd, nie? No bo zobacz, bo tam, bo tam jest z tyłu bardzo dużo ludzi.
Andrzej, ten tłum zginął.
Bo tam jest bardzo dużo ludzi. Teraz tam albo tutaj do przodu, Piotrek, albo trzeba ich do przodu wziąć, bo nie widać, że jest tyle ludzi, bo jest bardzo dużo ludzi.
Trzeba ich rozciągnąć tutaj.
Tak zrobimy.
Pomyślcie. O, dobry pomysł. Idziemy do przodu, chodźcie. Dobra.
W tą stronę, tak? Trzy, każdy będzie miał swoje, najwyżej, bo jeszcze mam dojechać Kuba Baraczy. Zapraszam pana marszałka. Każdy będzie miał swój mikrofon.
Zaczynamy?
Yy, czekaj. No, żeby to nie wyglądało śmiesznie. Możemy zaczynać. Chodźcie państwo troszeczkę bliżej. Okej, dobrze, zaczynamy.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, bardzo serdecznie wszystkich witam na konferencji prasowej podsumowującej kampanię prezydencką pana prezydenta Andrzeja Wnuka. I jest mi bardzo miło, że witają Państwa zwolennicy naszego prezydenta. Może się odezwą. Panie prezydencie, prawda, że serce rośnie, gdy się ma tylu ludzi za sobą?
Przede wszystkim ludzi, którzy przyszli tutaj pomimo, no, Trochę chłodu na dworze, ale przyszli po to, żeby pokazać, że Zamość jest normalny i chce normalnie iść do przodu.
Bardzo się z tego cieszymy, szanowni państwo, że możemy tutaj spotkać się przy Pałacu, za, przy Pałacu Zamojskim. I lokalizacja naszej właściwie ostatniej konferencji w tej kampanii prezydenckiej jest nieprzypadkowa, ponieważ chcielibyśmy, aby był to taki wiadomy znak, co chcemy zrobić w najbliższej kampanii, w najbliższej kadencji prezydenta Andrzeja Wnuka. Naprawdę tutaj jest bardzo dużo pracy, ale wiemy, jak to robić, czego wymownym efektem jest tutaj ta nasza Akademia Zamojska, którą tutaj widzimy. Podoba się Akademia Zamojska? Szanowni Państwo, tyle tytułem wstępu. Bardzo serdecznie witam przedstawicieli mediów, witam szanownych Państwa, witam naszych wspaniałych gości, pana marszałka Michała Mulawę, pana prezydenta Andrzeja Wnuka. Mamy informację, że lada moment dotrze do nas pan Jakub Banaszek, prezydent Chełma, ale myślę, że teraz czas na wystąpienia. Panie marszałku, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, za kilka dni, drodzy mieszkańcy Zamościa, zdecydujecie, jak będzie rozwijać się to miasto przez najbliższe pięć lat. Przez ostatnie lata za kadencji prezydentury, za prezydentury pana Andrzeja Wnuka, miasto zmieniło się bardzo, diametralnie się zmieniło. Proszę Państwa, wiele marzeń mieszkańców Zamościa się spełniło. Przez ostatnie tygodnie pan prezydent przedstawił spójną wizję rozwoju miasta, wizję, na którą są potrzebne środki finansowe. I ja chcę Państwu powiedzieć, że tylko prezydent Andrzej Wnuk to gwarancja dynamicznego rozwoju Zamościa, to gwarancja środków finansowych na rozwój Zamościa, środków, które szacujemy na około miliard złotych. I chcę również Państwu powiedzieć, że nowy zarząd województwa lubelskiego będzie współpracował bardzo blisko z panem prezydentem Andrzejem Wnukiem po to, aby te środki finansowe tutaj do Zamościa trafiły. Chcę również Państwu powiedzieć, że obronimy twierdzę Zamość. Obronimy twierdzę Zamość przed tymi ludźmi, którzy chcą przyjść do tego pięknego ratusza i siać zamęt. Obronimy twierdzę Zamość! Szanowni Państwo, w niedzielę proszę o głosowanie na Andrzeja Wnuka. Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Myślę, że panie prezydencie, dla takich chwil warto się starać, warto zabiegać o głosy. Bardzo za to wsparcie serdecznie wam dziękuję, szanowni państwo. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
I teraz oddaję głos panu prezydentowi. Bardzo proszę.
Moi drodzy, spotkaliśmy się tak naprawdę, żeby podsumować kampanię wyborczą, która była dosyć zaskakująca. Pierwsza tura poniżej naszych oczekiwań i biorę ten wynik na siebie. Zawsze jest tak, że kapitan na statku jest odpowiedzialny za wszystko, więc jeśli ktoś poczuł się rozczarowany wynikiem pierwszej tury, to jest to tylko i wyłącznie moja wina. Postaraliśmy się w drugiej turze, zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby poprawić ten wynik. I ludzie, którzy za mną stoją, wydatnie się temu przyczynili. Bardzo, bardzo serdecznie wam dzisiaj za to dziękuję. Moi drodzy, obserwowaliście ostatnie dni kampanii wyborczej, przygotowania do drugiej tury. Zobaczyliście, jak mocno i dynamicznie pokazaliśmy zmiany, jakim, jakim zostały poddane ulice w Zamościu, szkoły, place, jak wygląda miasto po tych dziewięciu latach naszej pracy. Pracy, która była skupiona na celu. Nie, nie zastanawialiśmy się nad tym, e, komu zaszkodzić, jak, kogo obsmarować, tylko żeby zrobić dobrą robotę. Robiliśmy przez te lata naprawdę dużo, żeby Zamość wykorzystał swoją dziejową szansę i przez dziewięć lat z obecnym rokiem zainwestujemy dziewięćset milionów złotych w to miasto po to, żeby się zmieniło dla mieszkańców na lepsze. Jeśli dzisiaj słyszymy, że ktoś chce zaprzepaścić także naszą, nasze dokonania, naszą pracę, jeśli chodzi o ruch turystyczny i mówi, że na Starym Mieście, na Rynku Wielkim nie będzie imprez, to znaczy, że chce doprowadzić do spadku obrotów, do bankructw restauratorów, przedsiębiorców działających na Starym Mieście. Tak nie może być i do tego nie dopuścimy. Wiele lat pracy, którą włożyliśmy w animację zarówno ruchu turystycznego, jak i kultury w mieście, nie może pójść na marne. Tak samo jak wiele lat pracy, które włożyliśmy w przygotowanie miasta na absorpcję zarówno środków unijnych z nowej perspektywy unijnej, jak i pieniędzy z budżetu państwa. I te ostatnie lata, szanowni państwo, to było sto siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt milionów rocznie inwestowanych w Zamościu. To są potężne pieniądze. Jak przychodziłem do miasta, było dwadzieścia siedem milionów. To naprawdę wzrost pięciokrotny. I trzeba umieć te pieniądze wydawać, trzeba umieć je pozyskiwać, wydawać, rozliczać i nadzorować. Jeśli mówimy dzisiaj, że wykonaliśmy kilkaset inwestycji w mieście, bardzo dużych często, tak jak Akademia Zamojska, siedemdziesiąt trzy miliony, jak obwodnica D K siedemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt siedem milionów, największa w historii inwestycja w Zamościu, to musimy pamiętać o tym, że następne lata to też dużo pracy. Stoimy przed Pałacem Zamojskich.
Siedzibą rodu, który założył to miasto i je przez wiele, wiele wieków pielęgnował. W tym roku czterysta czterdziesta czwarta rocznica założenia Zamościa. I musimy, musimy postarać się, żeby tą siedzibę odremontować. I ta ekipa, moi współpracownicy są gwarantem tego, że zrobimy to. Zrobimy to dobrze i zrobimy to na czas i zrobimy to z korzyścią dla mieszkańców. Akademia Zamojska jest tego przykładem. Dlatego nie dajcie sobie Państwo wmówić, że kontynuacja jest czymś niewłaściwym. Kon- kontynuacja jest dobra. Zamość musi iść do przodu. Musimy się rozwijać. Dlatego, szanowni Państwo, pomimo że wiele osób może być już zmęczonych tym, że miasto było rozkopane, były problemy przejazdowe, różnego rodzaju niedogodności związane z inwestycjami, to nie dajcie sobie wmówić, że miasto nie, nie powinno się rozwijać. Miasto musi iść do przodu. Musi kontynuować ten rozwój, który rozpoczęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku. Musi być miastem, które ściąga do siebie nie tylko turystów, ale zatrzymuje mieszkańców, rozwija się na każdym poziomie. To ta ekipa i ci ludzie, którzy pracowali na dobro miasta, są tego gwarantem. Proszę Państwa o to, że pomimo tych wszystkich negatywnych rzeczy, które pewnie odczuwaliście poprzez naszą pracę, nasze, nasze wysiłki, pomimo tych utrudnień, żebyście jeszcze raz zaufali, żebyście pamiętali o tym, że naszym nadrzędnym celem jest dobro naszego miasta, Zamościa. Tutaj się urodziliśmy, wychowaliśmy i chcemy dla tego miasta pracować. Więc zaufajcie nam jeszcze raz, przyjdźcie na drugą turę wyborów, zagłosujcie na Andrzeja Wnuka, a ja obiecuję, że nie ustanę w pracy na rzecz miasta. Będziemy pracować po to, żeby Zamość zmieniał się na lepsze. Zamość do przodu!
Brawo!
Moi drodzy, i jeszcze naprawdę szczere moje podziękowania dla wszystkich, którzy się zaangażowali w tej kampanii. Ja wiem, że trudno broni się czasami przed osobistymi, ostrymi atakami. Ja wiem, że chcielibyśmy żyć w mieście, który skupia się na rzeczywistych umiejętnościach, dokonaniach, na tym, co udało się zrobić i to rozliczać. Ale dziękuję wam za to, że stanęliście murem wtedy, kiedy trzeba było pokazać twarz. Bardzo wam serdecznie za to dziękuję.
Dziękujemy za już, prosimy o jeszcze. Dziękujemy! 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 Prosimy o jeszcze, prosimy o jeszcze, prosimy o jeszcze.
Moi drodzy, pra, praca prezydenta jest często niewdzięczna. Wiemy wszyscy, że najlepiej się sprzedają te rzeczy złe, a najbardziej widać błędy. Ale uwierzcie mi, jak spotykam się z ludźmi właśnie w takich chwilach jak te, to mogę powiedzieć, że warto czasami ponosić te, e, no, także przykre strony prezydentury. Po to właśnie, żeby tacy ludzie, którzy tutaj są, mogli powiedzieć, że żyją w mieście, w którym jest normalnie, w którym jest doceniana praca każdego mieszkańca. Także bardzo wam za to serdecznie dziękuję jeszcze raz.
Panie prezydencie, emocje jak na meczu piłkarskim, co najmniej.
No i pewnie dlatego, że wszyscy widzą, jak ładnie będzie wyglądał stadion po remoncie, to dlatego tak jest.
Niedaleko.
Jest Jesteśmy świeżo po, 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 po komisji budowy i byliśmy, oglądaliśmy. Pięknie wygląda ta stara, główna trybuna, która została praktycznie cała rozebrana i zbudowana od nowa. Pięknie wygląda ta trybuna po prawej stronie, gdzie już widać dźwigary pod, na nowy dach. Naprawdę będzie to wyglądało bardzo dobrze, wpasowywało się w Stare Miasto. Natomiast ja jeszcze, szanowni państwo, chciałem podziękować szczególnie radnym, którzy są z nami, radnym Rady Miasta, tym, którzy pracowali z nami i którzy zostali nowo wybrani. To oni będą w najbliższych pięciu latach decydować wspólnie z prezydentem o tym, jak miasto będzie wyglądało. Bardzo wam serdecznie dziękuję za zaangażowanie, za to, że jesteście, ale też proszę was o to, żebyście pamiętali, że praca dla miasta to jest też praca pełna poświęceń i wyrzeczeń, że to nie będzie tylko tak miło jak dzisiaj, że czasami trzeba będzie znosić krytykę i różnego rodzaju no, przykre słowa, ale efekty tej pracy, ale to wszystko, co zobaczycie później, po pięciu latach, na pewno spowodują, że powiecie, że warto było. Ja też mam tego świadomość, że warto było te dziewięć lat pracować ciężko, poświęcać też życie prywatne po to, żeby miasto się rozwijało, ale trzymam kciuki za was. Bardzo wam dziękuję i w was teraz nadzieja również w tym mieście. Panie marszałku, na koniec mogę tylko tyle powiedzieć, że zrobimy wszystko, żeby tą dziejową szansę dla Zamościa, środki unijne, środki z budżetu centralnego, z Funduszu Rozwoju Dróg, czy będzie, czy nie będzie Polski Ład, Program inwestycji strategicznych, czy będzie jakaś inna pula pieniędzy z budżetu państwa, my na pewno jako Zamość po nie sięgniemy. My jesteśmy przygotowani do tego. Mamy projekty, kończymy projektować ulicę Lipską, za chwileczkę rozpoczniemy projektować ulicę Peowiaków, mamy projekty na nowe przedszkole, na budownictwo mieszkaniowe i chcemy dalej się rozwijać, chcemy iść do przodu. Panie marszałku, może być pan pewien, że zrobimy wszystko, żeby po te pieniądze sięgnąć. Także proszę pamiętać o tym, że Zamość będzie stukał do drzwi do Urzędu Marszałkowskiego po to, żeby jak najwięcej do Zamościa środków wpłynęło.
Panie prezydencie, umawiamy się na spotkanie w poniedziałek po wygranych wyborach.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, szanowni państwo. Imię się zgadza. Bardzo dziękuję, szanowni państwo. I też dołączam się do podziękowań. Podziękowań za tę kampanię, zwłaszcza za tę energię, która została wyzwolona w, przed tą drugą turą w ciągu tych ostatnich dwóch tygodni. I tutaj w tym miejscu chciałbym zaprosić Piotra Błażewicza. Piotrze, zapraszam cię serdecznie. Na twoje ręce składam serdeczne podziękowanie.
No, Andrzej powiedział przed chwilą, że te ostatnie lata nie zawsze były słodkie. Generalnie, Andrzej, współpraca z tobą jest trudną współpracą, bo, bo jak się uprzesz i masz drzwi pół metra obok, a zdecydujesz, że idziesz prosto, to będziesz szedł przez ścianę. I nie wiem, czy to jest wada, czy zaleta. Myślę, że to, co możemy oglądać dzisiaj w Zamościu, pokazało, że to jest jednak zaletą. Ten upór, niech ci go, niech ci go nie zabraknie. Nasze rozmowy no niejednokrotnie były tak dosyć nerwowe, potrafiły drzwi trzaskać, ale jakoś udało nam się przez te lata zawsze dogadać. Myślę, że kolejne pięć lat dotarliśmy się przez te pięć, co było, te będą troszeczkę spokojniejsze, zwłaszcza że mamy po swojej stronie marszałka, a myślę, że Michałowi można spokojnie uwierzyć, że słowa dotrzyma i Zamość będzie się rozwijał. Zamość do przodu.
Słuchajcie, bardzo wam serdecznie dziękuję. Bardzo was zapraszam też, bo wprowadziliśmy w tej drugiej, przed drugą turą wprowadziliśmy taką formę komunikacji. Ja bardzo lubię rozmawiać z ludźmi, ale często nie ma czasu na to. Więc wprowadziliśmy takie internetowe Q and A, czyli Questions and Answer, czyli pytania i odpowiedzi. Jutro jest kolejna edycja o osiemnastej. Bardzo serdecznie zapraszam. I myślę, że już po wyborach zrobimy to cyklicznie, co miesiąc. Zawsze będziemy się spotykać w taki sposób, bo nie damy rady ze wszystkimi porozmawiać dzisiaj, a jutro będzie do tego naprawdę dobry, dobry czas. Do oporu, tak jest. Jeśli państwo dziennikarze macie jakieś pytania, to proszę bardzo.
Jeśli nie, to pewnie zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie.
Zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie, ale już pierwsze słowo na tej konferencji należało do mnie i ostatnie też będzie należało do mnie. Także bardzo serdecznie dziękuję za udział w tej konferencji. Kłaniam się nisko przedstawicielom mediów, kłaniam się nisko panu przewodniczącemu, panu marszałkowi, panu prezydentowi i przede wszystkim kłaniam się tym wspaniałym ludziom, którzy są za nami.
A teraz brawa dla nich.
Bardzo dziękuję, szanowni państwo, i zapraszamy do udziału w wyborach dwudziestego pierwszego kwietnia. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.